Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Kamil. Dzisiaj przedstawię Wam kilka najciekawszych faktów a propos zebr. Tylko nie mogę za bardzo się do nich zbliżyć, bo są to zwierzęta bardzo płochliwe, jak wszystkie zwierzęta z Afryki.
Po prostu sprawa jest taka, że ufają praktycznie tylko i wyłącznie swojemu właścicielowi, no a my dla nich jesteśmy po prostu obcy, obcy zapach, obcy ludzie.
I nie chcielibyśmy, żeby te zwierzątka zrobiły sobie w jakiś sposób krzywdę.
Albo nam.
No.
Dobra, Kamil, to w takim razie, skoro już tutaj jesteśmy i mamy obok siebie zebry, zawsze pojawiało mi się takie drobne pytanie w moim umyśle, one są białe w czarne paski, czy czarne w białe paski?
One są białe w czarne paski i te ich paski są bardzo unikatowe. Każda zebra posiada zupełnie inną konstrukcję. Inaczej te paski są zbudowane. Człowiek posiada swoje linie papilarne, też unikatowe. I te paski są również unikatowe. A czemu te paski tutaj powstały? Ponieważ na sawannie, gdy jest wysoka trawa, te zebry potrafią w tej trawie się chować. Dlatego lew, który chciałby zaatakować taką zebrę, nie potrafi jej zobaczyć.
Dobra, to wiele wyjaśnia. Słyszałem też, że zebry są w stanie rozwinąć prędkość do 80 km na godzinę, czyli dosyć szybko. Skoro biegną, to muszą przed czymś uciekać, gdzieś biec. Jak jest z ich zmysłami?
No, wzrok na przykład mają bardzo słaby, ale żeby móc ostrzegać się przed niebezpieczeństwem, łączą się w stada z innymi zwierzętami, takimi jak antylopy, żyrafy, tworząc dość duże stada. Ale tamte zwierzęta, w przeciwieństwie do nich, posiadają rewelacyjny wzrok i o wiele szybciej ostrzegają się przed zbliżającym niebezpieczeństwem. Zebry w wspaniały sposób to wykorzystują. Nie wiem, Piotrek, czy widziałeś kiedykolwiek, żeby taka zebra na przykład kładła się do spania. Kładą się tylko małe źrebaki, natomiast duże osobniki śpią zawsze na stojąco. Natomiast bardzo ciekawą sprawą jest to, że tutaj zebry trzymane w warunkach domowych doskonale wiedzą, że nic im i nie zagraża. I te dorosłe osobniki kładą się tutaj na noc i śpią na ziemi. A skąd to wszystko wiemy? Ponieważ tam w rogu jest kamera i właściciel wszystko widzi. Wieczorem zawsze może wejść przez internet i sobie zwierzaczki podglądnąć.
To takie dodatkowe pytanie od publiczności. Jak mamy długie przejście dla pieszych, zebrę, to jest tych pasków więcej niż na krótkim.
Aha.
A jak to jest z zebrami? Bo one są trochę różne od siebie. Mają różne odcienie i różne ułożenie tych pasków.
No właśnie, bo każda zebra różni się od siebie ułożeniem tych pasków, jak i również ilością pasów, które posiadają, ponieważ zebry, które występują w strefach bardziej wilgotnych, posiadają nawet do 80 pasów. Natomiast zebry, które występują w strefach sawannowych, bardziej suchych, ta ilość pasów jest o wiele mniejsza, może sięgać około 20. Natomiast są to zwierzęta bardzo terytorialne i terytorium dorosłego osobnika może zajmować około 10 km2. Na koniec podam jeszcze jedną ciekawostkę a propos pasów. Węgiersko-szwedzki zespół według ostatnich badań odkrył, że wzór, który posiadają na ciele, potrafi odstraszać muchy CC, które wysysają z nich krew, A wszystko to się dzieje za pośrednictwem polaryzacji światła, które te paski odbijają.
To co, Kamil, w takim razie nie męczmy zebr, chociaż trochę bardziej nam zaczęły ufać, dlatego że się zaczęły do nas zbliżać, jak tam spoglądam do kadru.
Wiesz co, one chyba ufają nam tylko dlatego, że tutaj za nami stoi ich właściciel. To jedyny sposób, dzięki czemu są tutaj z nami bezpieczne. Kochani, dziękujemy Wam dzisiaj serdecznie za oglądanie i poświęcony nam czas. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie tam na dole subika i nie zapomnijcie oglądnąć następnego odcinka już za tydzień, już niebawem. Trzymajcie się cieplutko. Jeśli dzisiejszy odcinek Ci się podobał i chcesz więcej, zostaw po sobie ślad w postaci lajka, a wszystkie nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pozwoli bardziej się rozwijać i zmobilizuje do dalszej pracy. Dzięki!